Dawno, dawno temu były sobie trzy świnki, które zostawiły rodziców i wyruszyły w świat. Całe lato wędrowały po lesie, po łąkach, bawiąc się i weseląc w najlepsze. Trudno byłoby znaleźć milsze stworzenia niż trzy małe świnki. I wszyscy za nimi po prostu przepadali. Gdzie tylko się pojawiły, wszędzie serdecznie je przyjmowano. Kiedy lato miało się ku końcowi, świnki zdały sobie sprawę, że każdy teraz zaczyna myśleć o zimie i wraca do zwykłych zajęć. Nadeszła jesień, a wraz z nią zaczęły się deszcze. Małe świnki uznały, że pora pomyśleć o jakimś domu z prawdziwego zdarzenia. Radę nie radę postanowiły, że dosyć już zabawy i że muszą zabrać się do roboty, tak jak inni, bo w przeciwnym razie zostaną bez dachu nad głową, na deszczu i zimnie. Prosiaczki naradziły się i w końcu zdecydowały, że każdy z nich będzie robił, co chce. Prosiaczek, który był najbardziej leniwy, zapowiedział, że zbuduje chatkę ze słomy. Zajmie mi to najwyżej dzień, stwierdził. Twoja chatka będzie słaba, skrytykowali jego pomysł bracia, ale on wcale ich nie chciał słuchać. Drugi prosiaczek, trochę mniej leniwy niż pierwszy, wybrał się na poszukiwanie suchych desek. Stukupuku, stukupuku! Przez całe dwa dni zbijał je gwoździami. Ale trzeciemu braciszkowi nie podobał się także i ten drewniany domek. Tak się domu nie buduje, powiedział. Trzeba mieć czas, cierpliwość, ciężko i uczciwie pracować, żeby dom był na tyle solidny, aby oparł się wichurom, nie przepuszczał deszczu i śniegu, a najważniejsze, żeby chronił nas przed wilkiem. Dni mijały i dom najrozsądniejszego prosiaczka rósł cegiełka po cegiełce. Od czasu do czasu bracia przychodzili popatrzeć. Hmm, hmm, hmm. Co ty tak ciężko pracujesz? Podśmiewywali się. Dlaczego nie przyjdziesz pobawić się z nami? Ale uparty mały murarz odpowiadał.
Najpierw skończę budować porządny i solidny dom. Wtedy wyjdę się pobawić. Nie będę taki niemądry jak wy. Ten się śmieje, to się śmieje ostatni. W chwilę potem zauważył w pobliżu ślady wielkiego wilka. Małe świnki przestraszyły się i w nogi. Wkrótce wilk dotarł do słomianej chatki tego prosiaczka, który był najbardziej leniwy. Wychodź! Rozkazał wilk i ślina napłynęła mu do pyska. Chcę z tobą porozmawiać! Wolę zostać tu, gdzie jestem. Kwi, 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 zakwiczał cichutko prosiaczek. Wobec tego zmuszę cię, żebyś wyszedł! Warknął wilk ze złością i nabrawszy powietrza w płuca, dmuchnął z całej siły w chatkę. <gasps> Potężny podmuch zmiótł słomę, którą mały głuptasek obrzucił wątłą konstrukcję chatki. Upojony swoim sukcesem wilk nawet nie zauważył, że prosiaczek wyślizgnął się spod sterty słomy i co tchu popędził do drewnianego domku braciszka. Zobaczywszy wreszcie, że świnka umyka, wilk wpadł we wściekłość. Wracaj! Ryczał, goniąc prosiaczka. Ale ten wpadł już do drewnianego domku. Jego właściciel trząsł się jak liść na wietrze. Mam nadzieję, że domek wytrzyma. Chodź, podeprzemy drzwi, żeby wilk nie mógł się dostać. Zdołał z siebie wykrztusić. Wilk usłyszał te słowa, stojąc właśnie pod drzwiami. Umierał już z głodu i myśl o dwudaniowym obiedzie dodawała mu sił, kiedy dobijał się do domku. Otwierajcie, otwierajcie! Chcę tylko z wami porozmawiać! Kłamał. Wystraszeni, zapłakani braciszkowie z całej siły podpierali drzwi. Wreszcie zły wilk zebrał wszystkie siły i... I jeszcze raz. Pod potężnym dmuchnięciem domek rozsypał się, jakby był z kart. Szczęściem najmądrzejsza świnka widziała to wszystko z okna swego murowanego domu i prędko otworzyła drzwi, aby wpuścić <gasps> zasapanych uciekinierów. W ostatniej chwili wilk walił już do drzwi z wściekłością. Tym razem nie był pewny swego. Domek sprawiał wrażenie solidniejszego niż tamte. Dmuchnął raz. <gasps> Dmuchnął drugi. I trzeci. Ale wszystko na nic. Domek nawet nie drgnął. Trzy świnki śledziły każdy ruch wilka, ale teraz bały się już trochę mniej. Wreszcie bardzo już wyczerpane wilczysko zdecydowało się na jedną ze swych starych sztuczek. Wlazł po drabinie na dach i zajrzał przez komin. Lecz najmądrzejsza świnka zobaczyła, co się święci. Rozpalmy ogień! Szybko rozkazała. Wilk do pasa tkwił już w kominie i wahał się, czy zsunąć się dalej w cienki otwór. Będzie mi trudno, myślał. Lecz dobiegające z dołu głosy świnek zaostrzyły mu apetyt. Umierał z głodu. Spróbuję mimo wszystko sunąć się w dół, mówił do siebie. Lecz cóż to? Jak strasznie gorąco! Osłupiały ze zdziwienia wylądował w ogniu. Płomienie zaczęły już lizać jego sierść, a ogon płonął niczym pochodnia. Nigdy już nie opuszczę się w dół komina, skowyczał. Au! Usiłując ugasić płonący ogon. Po czym uciekł, gdzie pieprz rośnie, tak szybko, jak tylko potrafił. A wtedy uszczęśliwione świnki zaczęły śpiewać i tańczyć wokół domu. Tra la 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 la, złe wilczysko już nie wróci. I jeszcze tego samego dnia leniwi bracia mądrego prosiaczka zabrali się ochoczo do roboty. Wkrótce powstały dwa nowe, murowane domki. A wilk, co prawda, wrócił tam jeszcze kiedyś, włócząc się po okolicy. Ale kiedy spostrzegł trzy kominy, przypomniał sobie, jak okropnie boli płonący ogon i już na zawsze opuścił te strony. A najmądrzejszy prosiaczek, czując się już zupełnie bezpieczny, zawołał radośnie do braciszków. Koniec pracy, dalej do zabawy.